Z roku na rok ludzie generują coraz więcej śmieci. Przepełnione śmietniki stają się coraz częstszym widokiem na ulicach miast, a ich obsługa logistyczna jest coraz większym wyzwaniem. Sztywne trasy floty komunalnej w odgórnie określone dni nie sprzyjają odpowiedniej obsłudze, ponieważ nie są dopasowane do aktualnego stanu śmietników. Auta zabierają odpady niezależnie od tego, czy śmietnik jest zapełniony w trzydziestu czy w dziewięćdziesięciu procentach. System nie jest efektywny przez nieadekwatne wyjazdy, a koszty wszystkich kursów ponosi miasto, czyli my wszyscy, podatnicy. Na szczęście mamy na to skuteczne rozwiązanie – system zarządzania odpadami komunalnymi. Składa się z czytników kontroli dostępu do wiat śmietnikowych, dzięki którym zbiera informacje o ilości użyć śmietnika. Dodatkowo przechowuje informacje o ilości użytkowników w danym miejscu, dzięki czemu powstaje sprawny system zarządzania, który agreguje dane dla całego miasta. Koniec z nieefektywnymi wyjazdami pojazdów, które wracają załadowane średnio w siedemdziesięciu procentach. System nieustannie analizuje aktualny stan śmietników i pozwala na bieżąco ustalać elastyczne trasy tak, aby auta jeździły tylko do zapełnionych pojemników. Dzięki temu w mieście zmniejsza się ślad węglowy. Dzięki pojemnikom opróżnianym na czas wzrasta zadowolenie mieszkańców oraz zmniejszają się koszty wywozu odpadów. Lepsze zarządzanie, czystsze otoczenie, niższe koszty. I P H. Informatyka, partnerstwo, handel. Więcej na i p h b m s kropka p l. Made in Łomża.